Dom Uphagena przy ulicy Długiej dwanaście w Gdańsku jest jedyną w Polsce kamienicą mieszczańską z osiemnastego wieku udostępnioną do zwiedzania. Johann Uphagen kupił tę kamienicę w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku, a w tysiąc dziewięćset jedenastym utworzono w niej muzeum działające aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zniszczoną kamienicę odbudowano po wojnie, ale dopiero w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt osiem przywrócono jej funkcję muzealną. Wchodzimy do sieni z reprezentacyjnymi schodami. W dawnym kantorze mieści się kasa i sklep. Sufit i ściana ozdobione są sztukaterią. Na antresoli, które budowano w sieniach już w siedemnastym wieku, znajduje się narożna przeszklona szafka z drugiej połowy osiemnastego wieku. Herbaciarnia pełniła pierwotnie funkcję małego saloniku pani domu. Pomieszczenie to otrzymało swą nazwę od przedstawień na boazerii, okiennicach i drzwiach inspirowanych tematyką chińską. Z sieni pierwszego piętra wchodzi się do głównego, reprezentacyjnego pomieszczenia, czyli salonu. Wystrój salonu stanowią elementy rokokowe i klasycystyczne. Ściany pokrywa niska boazeria, na jej płycinach znajdują się malowidła przedstawiające ruiny i budowle antyczne. Powyżej boazerii ściany pokryte są jedwabną tkaniną adamaszkową w kolorze amarantowym. Oryginalny dwukondygnacyjny piec z osiemnastego wieku przetrwał wojnę dzięki demontażowi w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W niszy zegarowej umieszczono dzieło zegarmistrza Johanna Ernesta Weichenthala, zegar szafowo-podłogowy z lat osiemdziesiątych osiemnastego wieku. Salon ozdabiają ponadto cztery fotele, dwa taborety i dwie komody z końca osiemnastego wieku. Przechodzimy do traktu tylnego z dużą jadalnią. Zwyczajowo w takim miejscu znajdowała się sypialnia państwa domu, ale bratanek Johanna Uphagena umieścił tu reprezentacyjną jadalnię. Znajduje się tu witryna z cennymi gdańskimi srebrami oraz porcelaną miśnieńską i berlińską, stolik z trzema okrągłymi blatami, dwie rokokowe szafy kredensowe oraz gdańskie krzesła z trzeciej ćwierci osiemnastego wieku.
Obraz Zuzanna i Starcy. Podczas rewaloryzacji ściany wyłożono jedwabną adamaszkową tkaniną w kolorze żółtym. Uwagę przyciągają malowane boazerie przedstawiające sceny mitologiczne i antyczne budowle. Przez boczne drzwi dużej jadalni przechodzi się do oficyny bocznej. Są tu trzy niewielkie saloniki. Pierwszym jest pokój owadów ze ścianami udekorowanymi tkaniną żakardową odtworzoną na podstawie dawnych wzorów. Znajdują się tu meble siedziskowe, kanapa oraz dwa krzesła. Odtworzono drewniane podłogi i rokokową sztukaterię sufitu. Pokój otrzymał nazwę od boazerii z namalowanymi owadami. Było to pomieszczenie do wypoczynku w ciągu dnia. Środkowym pomieszczeniem oficyny jest pokój kwiatów, którego nazwa pochodzi od tematyki płycin boazerii. W wyposażeniu ława, komoda i dwa krzesła. W oknach zawieszono upięcia z surowego jedwabiu ozdobione zwisami z chwostami. Ostatnim pomieszczeniem oficyny bocznej jest pokój muzyczny. Drzwi oraz płyciny boazerii dekorowane są ptakami, między którymi wpleciono wizerunki instrumentów muzycznych. Dawne wyposażenie pokoju przepadło w trakcie wojny. Zgodnie z funkcją pokój został wyposażony w osiemnastowieczne instrumenty muzyczne, harfę oraz fortepian. Pod sufitem przedstawiono wizerunki instrumentów muzycznych podwieszonych na wstęgach. Ściany i sufit pokryte są sztukaterią. W centralnej części król Dawid gra na harfie. Na stoliku konsolowym z końca osiemnastego wieku stoi zegar z tego okresu. Za pokojem muzycznym w oficynie poprzecznej znajduje się mała jadalnia. Wyposażeniem jest polichromowana witryna z końca osiemnastego wieku z naczyniami ceramicznymi, niewielki stolik i krzesła oraz stojący zegar szafkowy. W narożniku pokoju stoi dwukondygnacyjny piec. Nad niską boazerią z owocami ściany pokrywa tkanina drukowana na płótnie bawełnianym. Z sufitu zwisa obręczowy świecznik ze szklanymi ramionami. Na ścianach portrety Anny Czapskiej i gdańskiego patrycjusza. Piękna szafa kredensowa z północnej Europy z końca osiemnastego wieku.
Na parterze sień ze skrzynią na kółkach. Sień łączyła nieistniejące już oficyny od ulicy Ogarnej. Wchodzi się z niej do skromnej izby kucharki. Skrzynia na jej osobisty dobytek, dwa stoły, trzy osiemnastowieczne krzesła, półka z fajansowymi talerzami i misami. Ściany bielone wapnem. W rogu malowane łóżko z kompletem pościeli. Nad skrzynią klatka dla ptaka i ceramiczne butle. Z sieni przechodzi się do wąskiej kuchni, w której znajdują się typowe sprzęty mieszczańskich kuchni. Przy piecu miedziana beczka na wodę, na półkach imbryk, dzbanek do kawy, talerze, solniczka i inne drobne naczynia. Posiłki były gotowane na otwartym ogniu, garnki stawiano na trójnogach. Za kuchnią znajduje się spiżarnia, która pełniła również funkcję podręcznego magazynu. Umieszczono tu stół, sprzęty kuchenne i naczynia z osiemnastego i dziewiętnastego wieków. Na tym przekroju można prześledzić układ pomieszczeń całej kamienicy od ulicy Długiej do Ogarnej. W dawnym kantorze, którego ozdobą jest piec z końca osiemnastego wieku, urządzono salę wystawową prezentującą losy rodziny Uphagenów i ich kamienicy.